To OK, go.
Pierwsza aplikacja.
Pięknie. Wykonaliśmy w Instytucie pierwsze w Polsce zabiegi ablacji migotania przedsionków metodą elektroporacji. Ta metoda jest nowa, jest szybsza, jest bezpieczniejsza i wydaje się, że równie skuteczna albo skuteczniejsza. Jednocześnie ogromną zaletą tego typu procedury jest to, że nie dotyka innych tkanek. Ta energia niszczy tylko i wyłącznie mięsień przedsionka. Migotanie przedsionków jest zamknięte w żyłach płucnych i ablacja, którą robimy, ma na celu zaizolowanie tych żył płucnych, zamknięcie tego diabełka w klatce żyły, żeby on nie wylatywał, nie powodował chaosu i arytmii w mięśniu przedsionka. I normalnie wykonywaliśmy to albo punkt po punkcie, to trwało godzinami, albo metodą krio, gdzie balony mroziły ujście żyły i zamykały tą żyłę elektrycznie oczywiście. I teraz mamy elektroporację, czyli prąd 2000 V napięcia, niszczy tylko i wyłącznie mięsień, nie niszczy nerwów, które przylegają do żyły, nie uszkadza tych nerwów, nie mamy ryzyka, że nerw przeponowy może być uszkodzony, czy też przełyk. Metoda bezpieczna w związku z tym.
No to migotanie przedsionków zaczęło być już dokuczliwe, bo co 2 tygodnie trafiałam na SOR, w związku z tym zaczęłam szukać jakichś innych metod i trafiłam do Anina. Pobyt w szpitalu będę wspominać bardzo dobrze, bo tutaj naprawdę obsługa jest przemiła, personel od najwyższego do pań, które tutaj pomocą po prostu służą. Wszyscy są bardzo mili, natomiast zabiegu nie wiem, nic nie pamiętam, tylko na sali operacyjnej jak przez chwilę byłam, coś dostałam dożylnie i już zasnęłam, nic nie wiem, co się działo. No czuję się jak zdrowa osoba po prostu i mam nadzieję, że to migotanie się nie powtórzy, <laughs> że zabieg przyniesie oczekiwane skutki, tak?
Migotanie przedsionków to jest najczęstsza arytmia, jak się mówi, utrwalona czy długotrwała w populacji. W Polsce mamy od pół do miliona, czy nawet niektórzy mówią 1,5 miliona pacjentów z migotaniem przedsionków. Migotanie przedsionków to ryzyko udaru, a co za tym idzie ryzyko zgonu. Wykonaliśmy pierwsze zabiegi w Polsce. Kilkanaście zabiegów poszło bezproblemowo. Pacjenci są zadowoleni, nie mają zaburzeń rytmu. Myślę, że ta metoda będzie metodą przyszłości w leczeniu migotania przedsionków.